Słuchajcie, dzisiaj <laughs> robimy kroki z Witoldem Zembaczyńskim i uwaga, uwaga, uwaga. Najpierw poczułem, jak coś pokrywa mój brzuch, potem uda zaczęło piec. Ktoś zrobił to celowo. Tak mówi Witold Zembaczyński o sytuacji, która miała miejsce w Końskich. Rzekomo został polany kwasem. Ale idziemy dalej. Jest też absolwentem Collegium Humanum, tak? Witold Zembaczyński, Collegium Humanum. No, nie przypadek chyba. Witold Zembaczyński jest znany z komisji Amber Gold, z komisji do spraw Pegasusa. Twardy, ośmiogwiazdkowy, taki naprawdę poczciwy działacz, jak prawie z kodu.
Będąc członkiem
Słuchajcie, on jako myśl przewodnią uważa osiem gwiazdek, tak dobrze słyszysz. Polityk, który jako główny cel w polityce stawia nie, nie wiem, naprawę służby zdrowia, tylko osiem gwiazdek. Każdy jego pojazd, jak sam mówi, jest e, oznaczony ośmioma gwiazdkami, czyli polityk, który no, jeździ z ośmioma gwiazdkami, bo to jest chyba jedyne, e, co potrafi. Ale idziemy dalej. Witold Zembaczyński, ależ wpadka, sam się ośmieszył u Stanowskiego, poszedł i mówi nagle o imigrantach, a okazało się, że to, co mówi, jest nieprawdziwą informacją. Stanowski go na chw- momentalnie sprowadził na ziemię.
Jak pan popatrzy na dane wtedy, liczby wydawanych pozwoleń na pracę, liczby wiz i tak dalej, to były gigantyczne wolumeny. I teraz zostało ograniczone.
A teraz są jak...
Ja często ty dany, tymi danymi się posługuję, możemy po nie sięgnąć, nie ma problemu.
Tak, teraz jest...
Myśmy to znacznie ograniczyli.
To sięgnijmy.
Liczbę, no niech pan poszuka, liczbę wydawanych pozwoleń na pracę, liczbę wiz, liczbę osób, które wjeżdżają z różnych egzotycznych kierunków do Polski. Opanowaliśmy ten cały kryzys migracyjny, zbudowaliśmy tą zaporę.
No już mogę panu powiedzieć.
No dobra.
trzysta dwadzieścia dwa tysiące pozwolenia na pracę dla cudzoziemców w dwa tysiące dwudziestym czwartym, co jest wzrostem e, względem roku dwa tysiące...
Nie. Niech pan u Duszczyka weźmie dane. On je wszystkie publikuje.
Co?
U Macieja Duszczyka, który jest... E, czy ja mam teraz tutaj googlować to, czy sięgnąć do tych raportów? To mi chwilę zajmie.
No może pan googlować, ale, ale ja panu podaję.
Szkoda czasu, rozmawiajmy. No ale źródło.
trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset czterdzieści jeden zezwoleń na pracę dla cudzoziemców w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Proszę ten ekran przekręcić. Czego pan to czyta? Z, z Google'a?
No, zaraz panu dokładnie... E...
No, no to konkretne danie, redaktorze. Musimy operować, być precyzyjni, być...
Departament Rynku Pracy Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej opublikował dane dotyczące zatrudnienia. To, to mam nie wierzyć Ministerstwu Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej?
Proszę zwrócić uwagę na, uwagę na raporty wiceministra Duszczyka. Tam dokładnie jest to sprecyzowane.
Ale to jest ministerstwo!
Panie redaktorze, jak pan wydrukuje takie dane, położy tu na stole, to będziemy o nich rozmawiać. Teraz pan ma tą przewagę, że ma ekran przed sobą, coś tam sobie wygoogluje.
Tu jest nawet podział na województwa. No, to...
No ale jakie to jest źródło? Jakaś stronka. No co?
Departament Rynku Pracy Ministerstwa Rodziny, Polity- Pracy i Polityki Społecznej opublikował dane dotyczące zatrudnienia.
Ale pan nie jest na stronie departamentu.
Mogę kliknąć konkretnie w raport i już jestem, o, Publiczne Służby Zatrudnienia.
No i dawać ten raport. Ale pan był na jakiejś komercyjnej stronie. No,
Tu mamy załączniki. Już jesteśmy na, na, na stronie ministerstwa.
no to dobra, no to otwierajmy, otwierajmy, otwierajmy.
No serio.
Cały program chce pan to weryfikować?
No nie, ale redaktorze, jak mi pan powiedział, że będziemy o tym rozmawiać, to ja bym przyniósł te statystyki i udowodnił, że mamy...
A nie musi pan przynosić, bo panu przyniosłem właśnie, no.
Ale pan nie przyniósł, pan jakąś prywatną stronkę włączył.
Zezwolenia na pracę dwa tysiące... To teraz jestem na stronie ministerstwa, przepraszam bardzo.
No dobra, no to jak pan chce czas tracić, no to możemy, no.
No.
No, no dobra, dał.
Proszę, i tu ma pan Excel cały zbudowany.
No i co? No i gdzie jest? dwa tysiące, proszę porównać te daty.
Tu zezwolenie trzysta dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset czterdzieści jeden, dwa tysiące dwudziesty czwarty.
Który rok? A dwudziesty trzeci proszę, dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy. No redaktorze, no to ma być solidna robota, my tu profeskę robimy, no.
Zaraz panu dam dwudziesty trzeci, proszę bardzo.
No proszę, proszę, no.
Otwieram panu dwudziesty trzeci.
Proszę. No i zobaczymy.
Eee, proszę, mniej o dwa tysiące.
Tak, no.
No tak, no.
Ja tu nic nie widzę, no co pan...
<laughs> Mogę panu powiększyć, zaraz.
Niektórzy twierdzą, że jest czerwony jak naleśnik z dżemem, a skoro przy naleśniku jesteśmy, ma taki pseudonim, na niego się mówi w Sejmie pan Naleśnik albo po prostu Naleśnik. A dlaczego? Dlatego, że ta sprawa przy-, została jakby, mm, podniesiona znowu do sprawy medialnej, kiedy przed komisją do spraw Pegasusa, tą legalną, ja wtedy też w tej komisji byłem, był pan prezes Jarosław Kaczyński. Pan prezes Jarosław Kaczyński powiedział, że no trudno oczekiwać coś od człowieka, który, któremu nawet naleśnikarnia zbankrutowała.
No wie pan, jeżeli ktoś jest w stanie nawet zrujnować naleśnikarnię, no to naprawdę.
Dobrze, dziękuję w takim razie bardzo.
Nie, nie, pani
Przejdź...
Ale to tylko absolwent.
przewodnicząca.
Bardzo proszę.
Zgłębiłem ten temat. Chodzi o to, że on tam groził, że to nie zbankrutowało, tylko on miał z długami, czy nie z długami, on to sprzedał, nie sprzedał. Nie jest to kompletnie ważne. Więc pan Witold Zembaczyński znany jest z tego, że miał naleśnikarnię, ale coś mu nie wyszło. No i jak był u Stanowskiego w tym kanale Zero, to nawet mu poprosili go, żeby on zrobił te naleśniki. No on tam zrobił te naleśniki. Podobno średnio <laughs> były te naleśniki. No ale idziemy dalej z tym Witoldem Zembaczyńskim. Była sytuacja kolejna kryzysowa, czyli raz go czymś tam polano, a, a wcześniej jeszcze zanim go polano, doszło do kryzysu. Słuchajcie, ten kryzys polegał na tym, że polano mu wybito szybę. Wybito szybę. Facet jeździ z ośmioma gwiazdkami, nawołuje do nienawiści, ale wybito szybę, a on później nawoływał do tego, żeby emocje opadły, nawet procesował się w sprawie tych naleśników. Więc idziemy dalej z Witoldem Zembaczyńskim, który był znany z Amber Gold, był znany z tej komisji do spraw Pegasusa, zadawał pytania, które moim zdaniem nie miały żadnego sensu, bo on średnio w ogóle rozumiał, co się dzieje w tej komisji. No i ten człowiek co chwilę mówi o rozliczeniach, o PiSie. Sam podobno wjechał do Sejmu na nazwisku swojego ojca, ponieważ jego ojciec jest znany w Opolu em, jako osoba, która zajmowała się politykiem, polityką wiele lat. Zembaczyński zaczynał w Nowoczesnej, a przedtem jak zaczynał w Nowoczesnej, to pojawił, później się pojawił w Platformie Obywatelskiej. Dzisiaj jest czołowym działaczem Koalicji e, Obywatelskiej. Ale słuchajcie, jeszcze jak <laughs> zaczniemy od tego Zembaczyńskiego, to ktoś zauważył, że na jednym ze zdjęć z Końskich on nie ma zębów.
Zębów, poważnie, nie ma zębów. Nie wiem, wydaje mi się, że ma zęby, ale musisz to zobaczyć i ocenić, czy to jest prawda, czy nie, te zęby on ma tutaj, czy nie ma tych zębów. No, podobno rzeczywiście coś się wydarzyło przy tym zdjęciu, że to tak niefortunnie wyszło, no ale wszyscy myśleli, że on ma problem Zembaczyński, niektórzy pisali bez Zembaczyński, ale on ma coś z tymi zębami rzeczywiście, bo jak spotkał redaktora chyba Boreckiego, tak dobrze pamiętam, Boreckiego z T V P, T V Republika, on wcześniej był w T V P, ten dziennikarz, dlatego mi się pomyliło, w, te, w, Republi, w, Republi, w redaktora Republiki, zapytał go, czy te zęby, które ma, nie wiem, jego takie rzeczy interesują, zęby, które ma, czy one były z, ze zbiórki.
Piękne zęby.
Dziękuję bardzo. No, mam nadzieję, że pan też kiedyś sobie takie zrobi. Panie pośle, jeżeli chodzi o tych braci Kanonici, no jestem zszokowany.
Nie stać mnie, nie, nie stać mnie.
Roman Giertych, takie teorie?
Wie pan co, ja uważam, że y, powinniście, drodzy państwo, przełączyć Republikę, dlatego że to jest manipulacja na poziomie neuropsychologicznym. Oni wam pokazują wroga, nazywają tego wroga, potem uczą was nienawiści do tego wroga, a następnie manipulują opinią publiczną po to, żeby zarabiać na takie właśnie nowe białe zęby.
Ja byłem kiedyś z nim w programie e, z Zembaczyńskim, to on był tak zdenerwowany, bo mu zadałem pytanie, czy, czy, czy na pewno wszystko jest z nim okej, no bo wiecie, facet jest ciągle jakiś taki nabuzowany. Ciągle mówi o jakiejś takiej nienawiści, PiS, pisowcy, rozliczyć, wiecie, no to, tylko że polityka polega na tym, że też trzeba coś od siebie dać. Znaczy ja rozumiem walkę polityczną, tylko że ten facet nic innego nie potrafi, niż tylko siebie ośmieszać. Znaczy ja uważam, że to jest w ogóle creme de la creme tej całej koalicji z, z trzynastego grudnia. Ja jestem wdzięczny za jego świadectwo, słuchajcie, bo on ich tak ośmiesza. On tak kompromituje, on nawet na te debaty jak pojechał, coś go tutaj to oblał, no niektórzy mówią, że się sikał, nagle ktoś mu robi zdjęcie, nie ma zębów, a później te zęby ma, wychodzi, myli się, ma osiem gwiazdek, ktoś mu wybija szybę, on lata zdenerwowany, z jakimiś głośnikami, ktoś go co chwilę tam szturchnie, obrazi, ktoś mu coś powie, on mówi że o tym, że on jest politykiem otwartym, a osiem gwiazdek to jego główne przesłanie. Więc Witold Zembaczyński, który urodził się dwudziestego ósmego grudnia, wszystkiego najlepszego, panie Zembaczyński, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, jak już wspomniałem, Collegium Humanum i ile tam jeszcze się rzucał, że tutaj kasa jest z tego Collegium Humanum, którym ja zapłaciłem. Ja nie kupiłem tego dyplomu, nie wiem, nie wnikam, nie moja sprawa, jakie jest jego wykształcenie. Ja wiem, że i takie słabo wykorzystuje. No i skoro jesteśmy jeszcze przy koalicji z trzynastego grudnia, oni za chwilę mają dwa lata i zastanawiam się, co tak naprawdę i ten Witold Zembaczyński, który jest posłem od dwa tysiące piętnastego roku, wszedł z Nowoczesnej, a później już do koalicji, jak wspominałem. Z czego tak naprawdę ten Witold Zembaczyński jest znany? Co zrobił merytorycznie? Próbowałem to prześledzić. Za jaką ustawę on odpowiadał? Szczerze mówiąc, nie jestem w stanie powiedzieć, co tak naprawdę on dokonał poza tymi ośmioma gwiazdkami, poza tą główną myślą polityczną, No ale jak nawet sobie w tej chwili wpiszecie wpadki Witolda Zembaczyńskiego, no to tych wpadek jest coraz więcej. No wchodzę na te gogle, przeglądam, przeglądam, no i słuchajcie, no po prostu coś niewiarygodnego. No Witold Zembaczyński, co chwilę coś się dzieje. Wybory wygrała cała Polska, no to kolejny jest jeszcze niezły numer. No.
Ja chciałem zapytać, jak pan skomentuje, no bo nic nie, nic nie wiemy tak naprawdę.
Wiemy, wiemy, to jest wielkie zwycięstwo.
sześćset procent?
To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment. Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na dziesięć lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.
Ale to się może zmienić do rana jeszcze.
Kiedy się policzy duże miasta i kiedy dojdziemy do late pollu, to nasza przewaga będzie rosła.
I ten fragment, który zobaczyliście, dotyczył, że wygrał Rafał Trzaskowski. No a prezydentem jest kto? Nawrocki chyba, tak? A nie Trzaskowski. No i <laughs> dlatego to pokazuje, że ten facet co i rusz, co krok jest naprawdę doskonały do tego, żeby pokazywać, w jaki sposób oni funkcjonują. Niektórzy mówią, że to złośliwie, złośliwie mówią, że to taki naleśnikarski hejter, e, nieudacznik. E, A ja uważam, że on to robi celowo. Znaczy celowo się też ośmiesza. Jest pewna grupa ludzi, która, na, na, na której on odpowiada, dlatego że chcą krwi, chcą rozróby, chcą ośmiu gwiazdek, chcą tej całej nienawiści. Stąd ja osobiście dziękuję za niego, bo bez niego nie byłoby tak łatwo pokazywać tego całego oszołomstwa. W następnym odcinku, dlatego zachęcam do subskrypcji mojego kanału, będę mówił o kolejnym bohaterze koalicji z trzynastego grudnia. Będę chciał wam przybliżyć kolejną postać. Być może, jeżeli będziecie zainteresowani, piszcie w komentarzach, wrócimy do Witolda Zembaczyńskiego. Możemy zgłębić jego historię rodzinną, czy wykształcenie, jakieś anegdoty, może z kimś się połączymy, bo ta, ta postać jest potwornie znana z Opo- w Opolu. Jak kiedyś rozmawiałem z jednym z kolegów w Opolu, to opowiadał mi gigantyczne, nieprawdopodobne historie wręcz, które no, są delikatnie mówiąc zabawne z Witoldem Zembaczyńskim, jak on atakował dziennikarzy, jak on to wszystko robił, jak wystawiał jakieś faktury za auto, nie auto. I dlatego zachęcam jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie, Jacek Ozdoba i do zobaczenia. Piszcie komentarze. Do zobaczenia.